Cześć, jesteśmy Kumka Olik, czyli Kuba, Mateusz, Mateusz i Sławek, którego tutaj nie ma.
Nie wiem, kto nas nazwał firmą rodzinną. <laughs> Jest okej. No, jest nas dwóch, dwóch braci w zespole. Zatem jest tak.
I ojciec z, za plecami pociąga sznurki.
Tu, tutaj jest z tyłu. No, firma rodzinna. Myślę, że to jest firma jednoosobowa bardziej niż rodzinna. To jest firma tego pana tu, który tam siedzi.
Wydaje mi się, że charakter mojego wokalu nie jest zależny od żadnego pokolenia, ani od pokolenia Kuby, które jest ode mnie, wiadomo, pięć lat starszy, ani od pokolenia Mateusza, ani tym bardziej od pokolenia Sławka, bo on jest chyba starszy lat siedem. I no, staramy się to robić tak jakoś jak kulki C D.
Jeżeli ktoś się w tym zespole kłóci, to ja i Mateusz. Mamy bardzo ostre starcia na próbie, bo może dlatego, że...
Ale nie, jest, jest fajnie. Jest fajnie.
No, ja nie mówię, że nie jest fajnie, ale po prostu potrafimy sobie więcej powiedzieć niż koledzy.
Ale jest fajnie. Jest fajnie.
Dobra, jest fajnie, spoko. No, tak jak mówiłem.
Płyta będzie wydana, założeniem jest wydać ją we wrześniu. W lipcu pewnie będziemy kręcić teledysk.
Ona będzie inaczej brzmiała ze względu na to, że pierwszy raz nagrywa, nagrywaliśmy żywe bębny, że nie, nie graliśmy z automatem. Wszystkie nasze dotychczasowe nagrania, które są gdzieś tam w sieci, są ze starym automatem. Płyta będzie na pewno bardziej zróżnicowana. Pojawią się dwie piosenki, czy nawet trzy piosenki, których nigdy wcześniej nigdzie nie publikowaliśmy. Myślę, że one będą takim dosyć dużym szokiem dla wielu ludzi, bo przynajmniej tych, którzy znali naszą muzykę dotychczas.
Będą kawałki i teksty, które wymagają takiego jakiegoś łagodnej, łagodniejszego podejścia.
Aha.
Zaśpiewania.
Restrykcji ze strony wytwórni nie ma żadnych do tego stopnia, że my co chwilę na płycie, którą miksowaliśmy, co chwilę zgłaśnialiśmy sprzężenia, hałasy i tak dalej. I, i, I była może nawet obawa, że oni będą mieli z tym problem. Okazało się, że płyta od razu po tym, jak została, wysłaliśmy miksy do wytwórni, od razu po tym dyrektor przybił i powiedział, że wysyłamy to już na mastering do Hamburga. W ogóle nie ma z tym problemów muzycznie, nie jesteśmy w żaden sposób ograniczeni, a koncertów gramy mniej tylko dlatego, że to nie miało przełożenia jak gdyby. Jeżeli jesteś, stoisz przed faktem, że za pół roku wydajesz płytę i, i wtedy wiesz, że na koncerty przyjdzie więcej ludzi, bo po prostu będą słyszeć o tych koncertach, będzie taka naturalna promocja koncertów, to nie warto na razie się rzucać, bo to jest tylko dużo nerwów. Wiadomo, jak w Polsce scena wygląda, wyjazdy na koncerty to są nerwy i dokładanie pieniędzy. No, na, w naszej sytuacji nie miało to po prostu przełożenia, dlatego przez pół roku nie graliśmy dużo. Graliśmy małe rzeczy dla przyjaciół, tam gdzie, gdzie nas zapraszano na, na jakichś tam kumpelskich zasadach. Zespół jako zespół ma inspiracje dosyć jasne, to są lata sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i dwa tysiące też, bo dużo fajnych kapel powstało niedawno, przecież nie będziemy...
dziewięćdziesiąt. Nie, nie można mówić o latach, ale wypisujemy, wypisywaliśmy takie zespoły jak Velvet Underground, Sonic Youth, czyli te, które wypisuje się i jest fajne.
Jest coś takiego, że my jesteśmy bardzo młodzi i, i, i udaje nam się wszystko to, co wielu ludzi grając przez dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat w ogóle no, nawet części tego nie osiągnie. I wielu ludzi z tego powodu jest sfrustrowanych, że gdzie chłopaki, wy nie umiecie grać, wy jesteście tacy młodzi, powinniście siedzieć. No takie polskie podejście, klasyczne polskie podejście, słuchajcie, najpierw trzeba przez trzydzieści lat grać, a potem was pokażemy dopiero, bo za zasługi jak gdyby. Nie będziemy udawać tym tego, że się przejmujemy tym, że ktoś ma z tym problem. Nas to totalnie nie interesuje, my robimy swoje, gramy dalej, a jak ktoś ma głowę na karku, to widzi, że, że za tym kryje się dużo pracy i dużo naszych emocji, które w to wkładamy i, i, i po prostu no, mieliśmy szczęście.
Zresztą, zresztą my też się zestarzejemy, przynajmniej niektórzy z nas, i też będziemy sfrustrowani i to jest fajne.
No.
Najpierw oni, te... Mamy takie marzenie od dzisiaj, żeby wziąć, wziąć gitary, same gitary i tak, w Wielkiej Brytanii.
I pograć po klubach.
Rozumiesz, że to, to jest takie marzenie abstrakcyjne, ale na pewno je zrealizujemy, jak nam ostro odbije i sprzedamy pięćdziesiąt tysięcy płyt.
Jest dużo do zrobienia w Polsce, więc na razie, na razie zostańmy tutaj i zróbmy wszystko, co jest do zrobienia. A czy warto jest wyjeżdżać na zachód? Ja nie wiem.
Jasne, że jest warto, ale dla, dla zabawy, nie? Bo nie, nie zarobimy na tym, to jest jasne.
No tak, dla zabawy, oczywiście, że tak. Rozmawialiśmy niedawno z Czesławem, z Czesławem, który śpiewa. No i Czesiu przyjechał z Danii, on mówi, że tu jest fenomenalna scena alternatywna, czego wy szukacie za granicą, to jest tak zajebiście. I, i, i może właśnie to jest to, że my patrzymy gdzieś na zachód, a trzeba dużo zrobić tutaj.
Magazyn G S nie jest tylko nasz, jest wszystkich dzieci. <laughs> Ale generalnie to jest pomysł wyszedł od stowarzyszenia Magazyn G S, które się utworzyło, które zaczęło, zac-, zaczęło wprowadzać życie do magazynu. To był taki, taki klasyczny magazyn, tak jak w każdym mieście. My to wszystko sprzątaliśmy, po prostu podnosiliśmy i chuchaliśmy na każdą cegłę. A teraz po prostu wspólnie z miastem organizujemy niezależne koncerty.
To jest takie miejsce, w którym każdy może, to nie jest tak, że tam są tylko koncerty, tam są gal- e, robimy jakieś galerie fotograficzne, nie my, nie my, bo to robi ekipa plastyków, tam jest taki jakby podział, ale plastycy robią tam happeningi, mnóstwo rzeczy, no próbują ożywić miasto, to jest małe miasto i jak gdyby jak tchnąć w to, w to wszystko życie i bardzo im się to udaje, to jest w ogóle świetna sprawa, no.
Naprawdę. Happeningi.
Ja tylko zapraszam, bo to o tym można dużo mówić, a wszyscy, wszyscy, którzy tam przyjdą, dopiero wtedy czują tą magię i taki spe-, taką specyficzną atmosferę. Tam nie ma nigdzie barierek, ochrona jest tylko dlatego, że inaczej nie moglibyśmy zorganizować koncertu. Wszystko jest na zasadzie takich kumpelskich, kumpelskich relacji i po prostu zapraszamy.
Kumpelskiej.
Każdy może przyjechać. Pociąg do Mogilna przyjedzie bez problemu, stają nawet pośpieszne.
Z dworca to jest dosłownie trzydzieści sekund, jak się przejdzie przez tory, co prawda nielegalnie, ale trzydzieści sekund. I, i, i z powrotem jest to samo, nie ma problemu, naprawdę, bilety kosztują grosze, zapraszamy.
Takich zespołów jak my są dziesiątki, chociaż my to odróżniamy oczywiście i pewnie ty to też odróżniasz, ale większość osób nas nie odróżnia. I możemy wrócić do tego pytania, że mamy po piętnaście lat, właściwie ja, ale mówi się, że mamy po piętnaście lat, dlatego mamy szansę. Ale tak naprawdę dla większości zespołów te furtki się zamykają teraz właśnie. Tak mi się wydaje, tak?
Znaczy, masz rację, że w takim, w takiej, w takim kształcie, jak ta scena istnieje, to jest, to jest jej schyłek powoli, bo <laughs> bo, bo no w zasadzie, no mówię, jeżeli dostaniemy się do głównego nurtu, to będzie okej, to wtedy, to wtedy to się pójdzie dalej, to się rozbuja.
Zgadzasz się, Mati? <laughs>
A jeżeli to, to się nie stanie, to ta scena szybko tam się gdzieś rozpadnie na kawałki i już nie będzie tego, bo, bo teraz to jest na zasadzie takiego ruszenia, fajnie, chłop, tutaj chłopaki grają, chodź też weźmiemy gitary, będziemy grać, zrobimy kapelę, będzie fajnie. Jest moment przełomowy, zobaczymy, co się wydarzy, nie? Bo zdecydowanie teraz jest ten moment. Ja nie mówię, że nie ma sceny, bo jest mnóstwo fajnych zespołów, które grają fajną muzę, są fajnymi kumplami i w ogóle, tylko po prostu to nie jest jakoś tam zjednoczone na maksa, wiesz, że jasne, że są takie sytuacje, jakaś gazeta, jakiś portal, jakiś tam radiowa trójka o...
W zamyśle. Nie, to jest taka scena, tylko że oni nie wydają tak naprawdę płyt w dużym nakładzie. Niektórzy sądzą, że ich nie ma, bo nie ma ich w telewizji. Niektórzy, wiesz co, niektórzy tego w ogóle nie widzą. Nie widzą tych zespołów, a mi się wydaje, że scena jest, tylko że nie, nie taka jak, jak, nie wiem, nie taka, którą widzi popkultura cała.
No to się cały czas dzieje na obrzeżach takiego, na, na bardzo dużych obrzeżach, obrzeżach takiego głównego nurtu, a ta, to nie jest muzyka, nie, nie ukrywajmy, że to nie jest muzyka alternatywna, bo to są w większości popowe piosenki, które w Anglii byłyby na pierwszych miejscach listy przebojów. I o to mi chodzi. Chodzi o to, że, że jeżeli ta scena miałaby taką naprawdę siłę i, i znalazłaby taki, taką furtkę do tego show biznesu, wtedy naprawdę to by się rozbujało. Mam nadzieję, że, że jakoś to się uda, bo, bo warto, bo jest dużo naprawdę wartościowych kapel w tym, w tym powiedzmy nurcie, czy na tej scenie, jeżeli już tak to określamy.
Moglibyśmy się rozmarzyć, ale tak realnie to chcielibyśmy wydać fajnie płytę, wydać fajnie drugą, trzecią, fajnie się zestarzeć.
Mieć dom duży.
Tak, mieć taki dom, w którym będziemy razem mieszkać.
Z basenem.
Wydaje mi się, że chcielibyśmy działać po prostu i, i tak, zafunkcjonować na rynku tak, żeby to działanie był, miało, miało jakieś tam ręce i nogi, miało sens, żebyśmy nie mogli sobie spokojnie jechać na koncert, nie przejmując się niczym, żeby, żeby, żeby wiedzieć, że jakaś tam frekwencja na tym koncercie będzie.
Zafunkcjonować na rynku, tak.
My nie marzymy o, o jakichś tam diamentowych płytach.
Nie, ja marzę, jak, marzy, jak Maryla Rodowicz.
No dobra, to jak Maryla Rodowicz, ale tak realnie oceniając te szanse, bo marzenia to jest, to, to nie ma sensu o tym mówić trochę, bo my, my, w nie, my, w nie, my w nie celujemy, nie?
Nie, jasne, że jest sens marzyć.
Ale, ale jakoś tam realnie to mówię, no jakiś sensowny nakład, sensowne koncerty, tak żeby to, tak jak, żeby to działało normalnie, zwyczajnie, bo na razie cały czas to wszystko funkcjonuje na zasadach Yy, tego, że nam się bardzo chce. Po prostu my, my, my ciągniemy sami to wszystko, ja ciągnę, oni pchają i tak.
Trzeba to pchać tak naprawdę. Ja chciałbym zagrać kiedyś przed Sonic Youth.
Kings of Leon, o tak.
Wiedziałem, wiedziałem.
The Strokes.
Ja nie wiem, ja najbardziej bym chciał zagrać przed The Jam, ale to już raczej trochę niemożliwe. <laughs> Ale marzenia można mieć, prawda?
Oczekuję na radykalny zwrot. Akceptuję.